Są to drugie co do wielkości w Polsce po Polagrze w Poznaniu targi, na których wystawiają się producenci żywności. Podkreśla to znaczenie gospodarki żywnościowej, przedsiębiorstw zajmujących się produkcją i obrotem żywnością i napojami. Myślę, że pokazuje to również znaczenie rynku gdańskiego, regionu gdańskiego, jeśli chodzi o handel i produkcję towarów żywnościowych. Chciałbym życzyć wszystkim wystawcom, aby targi Polfood 97 przyniosły im jak największe korzyści, a Międzynarodowym Targom Gdańskim życzyć, aby ten przyrost powierzchni wystawienniczej, przyrost ilości wystawców był jeszcze szybszy niż do tej pory. Szanowni Państwo, szóste targi Polfood 97 uważam za otwarte.
Polfood 97 is open.
Wystawa nam cały czas się rozwija, jeżeli chodzi o wielkość powierzchni i również ilość uczestników. To jest sygnałem, czy właściwie to pokazuje nam stan branży w ten sposób, że po pierwsze przybywa nowych producentów. Ja tu chciałem zwrócić uwagę na producentów prywatnych, którzy wyrośli z małych firm lub nawet te firmy niedawno, 2-3 lata temu powstały lub wcześniej były mniejsze, teraz się rozwinęły. W bardzo różnych dziedzinach są ci producenci, ponieważ nawet są producenci alkoholi, które właściwie były zdominowane dotychczas przez polmosy. Jest coraz szersza prezentacja soków i różnego rodzaju napojów. I to napojów, ja bym powiedział, poza samą wodą w coraz głębszy sposób przetworzonych, to znaczy również nawiązujących do technologii bezcukrowych. No myśmy od początku tych targów walczyli o branżę mleczarską. Ta branża w Polsce ma specjalne targi, ale jest tu dobrze reprezentowana. I właściwie tu się zauważa dwie tendencje. Po pierwsze, różnego rodzaju warianty mleka UHT. Tutaj pani prezes mnie może poprawić, jakbym zrobił błąd. To jest jeden kierunek. A drugi kierunek to są różnego rodzaju galanterie. Chciałbym w ogóle zwrócić uwagę na prezentację firm gdańskich, rozumianych szeroko jako województwo gdańskie, które bardzo ciekawie i interesująco się zaprezentowały. Ja muszę powiedzieć, że w takiej skali tak okazale te firmy nigdy nie występowały. Zawsze występowały ciekawie i okazale, natomiast na tych targach rzeczywiście powstaje pewna, nawet bym powiedział, grupa promocyjna. Bardzo ciekawy wystrój stoisk. W trakcie zwiedzania myśmy zwracali uwagę na pewne zmiany tendencji w wystroju stoisk, to znaczy w tej branży spożywczej jest albo tendencja budowy stoisk wysokich, albo bardzo niskich. To jest taka nowa moda. Na to warto zwrócić uwagę, bo to jest moda, która przyszła ze Stanów Zjednoczonych. No i teraz będziemy obserwowali, jak to się zmienia. Ilość plastyków, która jest zatrudniona przy organizacji takich targów, jest bardzo duża. To się nie zawsze zauważa, ale my zauważamy nawet poprzez kontakty z Akademią Sztuk Pięknych, że już zaczynają być firmy prywatne, które się tylko w tym specjalizują i to podnosi ofertę i konkurencyjność polskich firm, bo nie wystarczy mieć tylko dobry produkt.